Ha, ha! S. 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 To narzędzie służyło do zadawania ran ciętych. S. S. W ten sposób samcy męczyli kobiety. Ha! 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 Samiec twój wróg!
Samiec twój wróg!
<laughs> Do czego służył ten przedmiot, siostry? Nie ma chyba potrzeby tłumaczyć. <laughs> Sekcja specjalna zawsze lojalna! Po tej demonstracji, siostry, zrozumiecie, dlaczego nasze prababki nie mogły dłużej wytrzymać i założyły ligę. Liga rządzi, Liga radzi, Liga nigdy was nie zdradzi!
Nie zdradzi!
ESA!
Niechcący.